Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotowuję dekoracje na święta. Jak już wiecie, dzięki siostrom Plotom mam taki wspaniały wianek wiklinowy, a dzisiaj zamierzam go przerobić na wianek świąteczny. W tym celu mam tutaj takie różne gałązki, które zamierzam w niego powtykać. Jeszcze nigdy tego nie robiłam, ale to nie może być zbyt skomplikowane, nie? No dobra, ona chyba jest w sumie za duża, to może muszę ją trochę ciachnąć. A jak tam u Was? Prezenty kupione, sałatka pokrojona, bo to, co mnie na przykład się kojarzy <laughs> głównie z przygotowaniami do świąt, to jest krojenie sałatki. No dobra, mam już trochę mniejsze te gałązki i teraz jakoś trzeba je tu wetknąć. No wiecie, na tutorialach na YouTubie wyglądało to bardzo łatwo, ale well, były bez audiodeskrypcji, więc może mi się tylko tak wydawało. Piszcie w komentarzach, jak w przyszłym roku to zrobić lepiej, ładniej i zgrabniej. W ogóle nie wiem, czy nie wsadzam tego do góry nogami, ale z drugiej strony ten wianek ma sprawiać przyjemność mnie. Nie wysyłam go na konkurs. A to, co jest dla mnie najważniejsze w takich wiankach świątecznych, to, że pachną pięknie. Zrobienie tego wianka będzie trudniejsze niż kupienie wujkowi i dziadkowi prezentu na święta. O ile oczywiście nie chce się po raz dziesiąty kupić wujkowi i dziadkowi skarpetek. No dobra. Chyba się udało. Tada! Oto mój świąteczny wieniec. Myślę, że dekoracja w następnym odcinku.